Projekt Wisła, jak wiemy, pierwsza faza jest właśnie w trakcie realizacji. Jesteśmy już po produkcji systemów wyrzutni, też jesteśmy już właśnie w trakcie realizacji kabin dowodzenia systemów łączności, zakontraktowane do, nie tylko do naszych systemów, bo pamiętajmy, kabiny będą już niebawem wykorzystywane. Najbliższa dostawa prowadzona przez amerykańskiego dostawcę, w którego w skład wejdą właśnie wszystkie te elementy, no będzie już właśnie zakładała gotowe elementy zrealizowane w polskim, w naszym przemyśle, w Polskiej Grupie Zbrojeniowej. Ale jesteśmy w przededniu drugiej fazy Wisły, która w tej chwili trwa, jest negocjowana. Też jest w tej chwili dyskusja o zakresie ewentualnego przekazania produkcji, przekazania kompetencji do przemysłu polskiego. Jesteśmy bardzo optymistyczni w tej kwestii. Tak jak udało nam się z pierwszej fazy Wisły wykorzystać cały potencjał offsetu, sensowny potencjał, który został wynegocjowany. Oczekujemy też, że w tej drugiej fazie uzgodnimy z naszymi partnerami zarówno w Ministerstwie Obrony Narodowej, jak i też w przemyśle amerykańskim taki zakres, który będzie dawał nam kompetencje do wykorzystania tutaj rodzimego, do wykorzystania nie tylko na rynku polskim, nie tylko dla polskiej Wisły, ale też wejście w łańcuchy dostaw szerzej, wejście w łańcuchy dostaw amerykańskich koncernów na rynkach trzecich. W Małej Narwi jesteśmy w tej chwili po integracji podwozia Jelcz z systemami wyrzutni. W tej chwili trwają badania. Zgodnie z harmonogramem w tym roku będą dostawy tych zamówionych modułów w przyspieszonym tempie operacyjnych modułów. Jednocześnie mogę powiedzieć, że Duża Narew, bo to też jest zawsze pytanie, które się pojawia, też idzie zgodnie z harmonogramem, kolejne etapy umów wykonawczych negocjujemy. Mała Narew w dostawach zakładana jest w zasadzie tak, jak pan premier Mariusz Błaszczak oczekuje, na przełomie października, listopada. Będzie to troszkę też zależało od przyspieszenia współpracy i zakończenia badania całego systemu w oparciu o naszych kolegów z Wielkiej Brytanii.